Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszej mini-recce magazyn LEGO D C Super Heroes z minifigurką Batgirl. Zapraszam na recenzję. Zanim złożymy minifigurkę, zajrzyjmy do magazynu. A więc pora złożyć minifigurkę. Oczywiście w tej recenzji nie mogło zabraknąć porównania z innymi bohaterami z D C Comics, takimi jak Joker, Batman, Robin oraz Człowiek-Zagadka. Razem te figurki prezentują się świetnie. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!